A teraz zrobimy sobie test podłogi. Mam niedużo, ale parę zapytań odnośnie posadzki. Czy jestem zadowolony z tej farby, którą zastosowałem na posadzkę? Jestem. Nie martwię się takimi plamami, że mi się olej rozlał. No, rozlał się. I to dosyć taki ciemnawy. Tutaj na przykład o. Zobaczcie, taka ciekawostka. Jaki olej wylatuje mi z motocykla. <laughs> To jest chyba dwuletni olej. A ja nim mało jeżdżę. Może on z wiekiem, dlatego się ściemniał. No w tym roku już wypada, mimo bardzo małego przebiegu, wypada tutaj olej zmienić. <laughs> A taki olej mam w Perkinsie. No masz. Podkładka miedziana. Mam albo ciutkę za małą, albo ciutkę za dużą. I wiecie co ja robię? Na przykład jeżeli podkładka jest, na przykład widać, że jest niezniszczona, nie ma żadnego spłaszczenia, ani żadnego zadziorka, to ja taką podkładkę nagrzewam do czerwoności i do ostygnięcia. I ona znowu ma swoją, jak gdyby, zrobi się taka ponoć miększa. Oj, nie chcę odpalić. Zrobi się taka miększa i znowu elegancko dopasuje się, żeby to ładnie wszystko uszczelnić. Chwila, moment, miedziana podkładka to szybko się nagrzewa. Nie wiem, czy kamerę mam. O. Widzicie? Czerwona? O. I teraz założę, zakręcę i doleję oliwy. Nie, podłoga jest naprawdę fajna. Już wam wcześniej zdradzę, że odjadę motorem najpierw przetrę szmatą, później trochę wody i znowu będzie lśniła. A raz w tygodniu cały garaż pozamiatam, pozmywam. Jest naprawdę fajnie. A za rok, dwa, trzy dla odświeżenia ja przeciągnę tak jedną warstwę taką farbą jeszcze raz i będzie znowu jak nowe. Bo to wiadomo, się to nawet butami, troszeczkę tą farbę się zdziera albo po prostu szura się różnymi przedmiotami, akumulatory nieraz się przyciąga, szafkę, no to wiadomo, że się niszczy. O, mój ostatni gadżet zakupiony do garażu, żuraw. O, masz. Zakręcimy. Klucz 21. Klucz 21. Zakręcimy korek. Dobra. Gdzie ta dziurka?
Dobra. O, ulala. Bardzo pięknie nam się to tutaj wszystko rozdziamgało. Zaraz zobaczymy, co my możemy z tym zrobić. Nie przejmuję się tym wcale. Jakby tu nie było tej farby, to bym się przejmował. No bo tak to by wpił ten beton, ten olej i by nic z tym człowiek nie zrobił. Przyniósłby piachu i po prostu wdeptał. Dobra, bo pęknie. Przyniósłby piachu, wdeptałby ten olej i wsio. I nic więcej by człowiek z tym nie zrobił. A co my możemy zrobić? Może poczekajmy jeszcze. O kurczę. Jeszcze po prostu przy wlewaniu może nam się rozlać. Wlejmy jeszcze oliwę. Oj. Mam ten motor. Kiedyś, parę lat go temu kupiłem. Później nie miałem czasu jeździć i tak jest, został. A mi to nie przeszkadza. Chociaż nim mało jeżdżę. A może kiedyś więcej przejadę. Niech se stoi. <sighs> Olej Motul. Nie wiem, ile tu wlać. Tak na oko widać, że z 2 litry wyleciało. To może z 2 litry wlejemy. A tu jest spory korek, to raczej nie powinno się rozlać. Filtr zmieniłem. Odpalę go, postawię na nóżkach i zobaczymy. Pójdzie troszeczkę oleju w filtr i sobie uzupełnię. Niedługo się pojawi tutaj nowy stół warsztatowy. Oczywiście własnej roboty. Dobra. Klucze posprzątamy. Zaraz ja to powkładam. Dobra. Wytrzyjmy ten olej. Najpierw zabierzmy tą bańkę. Zaraz ja tutaj mam beczkę. Tutaj beczki zleję. Tutaj sobie postawię.
Żeby tego... I teraz lecimy. Olej. O. Cyk. I później co ja robię? A robię to... Czy ja mam troszeczkę płynu do silniku? Do silnika, przepraszam. A mam. Płyn, czysty silnik. Ok, może być. Zobaczcie. Spryskam sobie i lecimy. Nie ma śladu. Takie pojedyncze miejsca to tak robię. A jak myję cały garaż, to ja sobie po prostu w wiaderku dimera trochę wlewam do wiaderka z mopem i po prostu cały garaż lecę właśnie takim płynem. I zobaczcie. Jest ślad? Nie ma śladu. I tak samo tutaj, jak mam tutaj ten olej. Najpierw sobie wytrę tym. Popryskam troszkę drugą stroną papieru. Naprawdę jestem z podłogi zadowolony. Nie ma śladu. Tadam. Czyli jak najbardziej podłoga ta spełnia swoją funkcję. A za jakiś czas sobie jeszcze jedną warstwę pomaluję, jak mi się coś tam zniszczy, porysuje. Ale póki co miodzio. Dobrą alternatywą też są płytki. Zaraz wam coś pokażę, tak samo. No bo jak może być inaczej? Jak widzicie plamę pod maszynami tego kraju produkcji, Wycieki oleju pod tego typu maszynami świadczy o tym, że w tych tylnych mostach, znaczy w tylnych, tu jest most przedni i most tylny, że ogólnie w mostach jest po prostu olej. Jak nie kapie, znaczy możliwe, że oleju nie ma. Tu plamka jest, czyli tu jeszcze olej jest w tej przekładni. Tu plamka jest, czyli w skrzyni biegów jeszcze olej, coś tam jest. I mnie martwi jedna rzecz, że tu jest sucho. To znaczy, że trzeba tu zajrzeć. Trzeba tu zajrzeć, bo to jest coś niepokojącego, że z tej przekładni, z tego mostu, z tej buły nie cieknie olej. Ale dobra, mniejsza z tym. Kiedyś do łaza. Zobaczcie, na płytkach jest ta sama sytuacja. Jakby ktoś chciał wypłytkować garaż. Przecieramy zwykły płyn i sucho, to samo. To jest podobnie jak na tej podłodze, tak? Na tamtej farbie. Można sobie wypłytkować garaż. Tylko wiecie, czemu ja nie chciałem płytek? Bo to raz, że zrobiłem sobie sam, a dwa, podłoga, która nie jest idealnie równa, też ma swoje plusy. Wiecie dlaczego? Bo tu jest tempo. Bo jak tu byłoby lustro, a coś by się rozlało, to podejrzenie myślałem, że będzie ślizgo. I tak mogłoby być. Wolę, żeby tu było bardziej tempo. Na płytkach mogło być bardziej ślisko i bardziej niebezpiecznie. Dobra, tyle co z garażu.